Cześć, siemaneczko, z tej strony Wiktor Stramkowski. Jesteście na kanale Młody Deweloper, na którym dzielę się z Wami tym, jak wygląda życie dewelopera, w jaki sposób inwestuję, jak buduję i w jaki sposób jako deweloper dochodzę do wolności finansowej. Dzisiaj specjalny dzień, bardzo, bardzo uroczysty, ponieważ wydajemy kolejny budynek, kolejny nowy, pachnący budynek, naszą niezapominajkę, moim wspaniałym klientom. Inwestycje dokończyliśmy prawie pięć miesięcy przed takim ostatecznym terminem, gdzie mieliśmy spotkać się u notariusza. U mnie na budowie, ze względu na to, że zawsze bardzo pilnuję harmonogramu, cisnę chłopaków i nad wszystkim dosyć precyzyjnie, jak taki chirurg, sprawuję pieczę. Zawsze te terminy, z, albo z reguły zawsze jesteśmy w stanie te budynki naszym klientom yy, dowozić szybciej. Więc yy, zabiorę Was dzisiaj właśnie na moje osiedle i pokażę Wam, jak wygląda dzień, w którym wydajemy yy, nowe, pachnące domy naszym klientom. Kochani, chciałem Wam jeszcze powiedzieć jedną ciekawą rzecz. Będziecie budowali yy, swój projekt deweloperski i będziecie częściowo odbierać poszczególne budynki, tak jak tutaj. Na jednym pozwoleniu ja miałem cztery budynki i odbieraliśmy właśnie teraz z tego pozwolenia dwa budynki były gotowe. To wyobraźcie sobie, że w, oczywiście w całym gąszczu naszych cudownych przepisów w Polsce, między innymi przepisów budowlanych, jest zapis o tym, że robiąc częściowe odbiory, nawet jeżeli to są budynki jednorodzinne, musimy zawiadomić strażaka, czyli komendę tutaj powiatową Straży Pożarnej oraz sanepid. Ten przepis jest taki, mówi się, że jest to przepis martwy, ponieważ te zawiadomienia muszą być zrobione i po dwóch tygodniach musimy mieć, musimy mieć pieczątkę i one muszą odleżeć dwa tygodnie, żeby przedstawić je później w nadzorze budowlanym, że ta procedura została wykonana i że nikt tam nie zgł-, nie zgłosił żadnego sprzeciwu czy, czy czegoś takiego. Dodatkowo jeszcze w nadzorze, składając takie grubości dokumentów, musimy załączyć specjalne oświadczenie, że ani sanepid, ani straż nie wniosła żadnego sprzeciwu, żadnych uwag, niczego takiego. I przez tą procedurę i przez to, że te dokumenty musiały właśnie tam poczekać i, te, i odleżeć, to cały odbiór nam przeciągnął się mniej więcej o cztery tygodnie. W międzyczasie jeszcze w P I N B-ie, tutaj naszym lokalnym, były jakieś urlopy, była sytu-, sytuacja powodziowa, urzędnicy pojechali właśnie tam na Dolny Śląsk. I to wszystko tak naprawdę przeciągnęło nam się w czasie o jakieś cztery tygodnie, ponieważ my z tymi budynkami byliśmy gotowi no, spokojnie miesiąc temu, a nawet ponad miesiąc temu.
Pamiętam, jak w grudniu zeszłego roku podpisywałem umowę rezerwacyjną i później umowę deweloperską właśnie z panem Jakubem, z panią Kasią, z moimi klientami. Było wtedy mega dużo biegania i załatwiania, ponieważ oni też chcieli załapać się na ten kredyt dwuprocentowy, który był jeszcze w, no właśnie za poprzedniej kadencji, nazwijmy to. A, I oni takim rzutem na taśmę mm, dali radę podpisać tą umowę kredytową. Co ciekawe, z, z tego co pamiętam, najpierw też y, byli u jakiegoś, y, u kogoś w banku, żeby załatwić ten kredyt. I, i to, co ja jako deweloper też mm, zawsze moim klientom rekomenduję i, i zawsze moich klientów w ten sposób prowadzę, to ja współpracuję z doradcą kredytowym, który wiem, że jeżeli zlecimy mu załatwienie kredytu dla moich klientów, to informacje, które od niego zwrotne uzyska-, uzyskają klienci, czy też ja odnośnie ich zdolności kredytowej i tego, czy ten kredyt w ogóle dostaną i ekspresu, w jakim zostanie cały wniosek poprowadzony i załatwiony, no to jest taka pewna droga do, do sukcesu i właśnie do otrzymania tego kredytu, bo wielokrotnie miałem sytuacje takie, że klient szedł sobie do banku, rozmawiał tam z panią Krysią w banku, pani Krysia mówiła, że tak, tak, ta zdolność jest i tak dalej. Później okazywało się, że ta zdolność jest, ale nie taka, albo, albo w ogóle tego kredytu nie mógł dostać, więc ja jako deweloper dbam o moich klientów w taki sposób, że mają zapewnioną pomoc i wsparcie takiego eksperta kredytowego, bo, bo Tomek, z którym współpracuję już wiele lat, załatwił dla, dla mnie i dla moich klientów kilkadziesiąt kredytów hipotecznych. Więc fajnie, jeżeli klienci przychodzą do dewelopera i mogą liczyć na taką stuprocentową obsługę, mogą czuć się zaopiekowani. To jest też fajny tip, żeby właśnie w jednym miejscu załatwić wszystko. Za chwilę zobaczycie też kilka ujęć ze środka. Pokażemy, jak te budynki w takim standardzie deweloperskim plus, jak one dokładnie wyglądają i, i w jakim standardzie my te budynki dowozimy. Na osiedlu mamy już wszystkie domy sprzedane. Te dwa budynki są przekazywane dzisiaj klientom, a kolejne budynki będą przekazywane w przyszłym roku. Jesteśmy teraz na etapie krycia dachów.
Jesteśmy już po odbiorach budynków. Klienci zostali oprowadzeni, przyjechała też firma hydrauliczna, jest odpalana cała instalacja, serwisant od pieca, ponieważ żeby właśnie uruchomić i dostać gwarancję na piece, które tutaj montujemy w kotłowniach, klienci przy tym pierwszym uruchomieniu całej instalacji musi być serwisant, żeby właśnie wbił tam tą pieczątkę tej, tej, tej gwarancji. Pokazaliśmy standard też budynku, w jakim go oddaliśmy. Klienci nie mieli uwag, nie mieli zastrzeżeń. Bardzo się cieszę, także protokoły zostały podpisane bez żadnych uwag właśnie i zastrzeżeń. I co? My zasuwamy teraz do notariusza, gdzie podpiszemy akt przekazania własności i już wtedy w stu procentach pełnoprawnie nowi nabywcy będą właścicielami właśnie tej niezapominajki.